Dzień dobry, zbliża się czas matur, no i wybór drogi życiowej, bo wiele osób będzie zdawać na studia, więc takich ja chciałem kilka uwag odnośnie takich młodych ludzi może, albo takich, którzy stoją może nawet na rozdrożu, czy no, szukają no, takich rzeczy podstawowych, oparcia jakiegoś nawet społecznego, bo przecież, czy moralnego, bo no, kryzys się pogłębia i co dalej robić. Więc proszę Państwa, ja chcę powiedzieć, że absolutnie nie liczcie na autorytety. A także rodzice mogą Was źle kierować. No to jest smutne, bo tak było na przykład z nami, że ta nienawiść do własnej racji stanu, czyli do PRL-u i układu powojennego, no po prostu nas załatwiła. A w tym tkwiliśmy właśnie, w tym bogojczyźniaństwem jakimś takim. Ja chciałem współpracować i dalej chcę z patriotycznym światem politycznym, ale to nie jest takie proste, bo większość to właśnie utopiona jest w tym bogoojczyźniaństwie i XVII-wiecznym jakimś punktu widzenia na rzeczywistość, prawda? Tej pierwszej RP, jakby. W ogóle nie rozumiejący polskiej racji stanu i właściwie to tak stojące na pozycjach krypto-judeo, proszę Państwa, czyli no to chrześcijaństwo, no. I ta cywilizacja niby Zachodu, no, gdzie wychwalany jest każdy marsz na wschód. Natomiast z tamtej strony, zza Buga, to uznają tylko carów, świecidełka, Denikina i żydowskie zniewolenie, które teraz tam jest pełne. A marsz w przeciwną stronę, choćby dla nas zbawienny jak w 1945 roku, no to hekatomba, niewola, największa krzywda i boleść, bo tym są oczywiście te obecne granice Polski, chociaż one są optymalne od 1000 lat. Dla tej opcji nie ma narodów za Bugiem, tylko dalej RP obojga narodów, tylko właśnie jakich, no, czyli wybranego tego narodu żydowskiego i jakiegoś drugiego, ale nie bardzo wiem jakiego, bo tu na pewno nie chodzi o sławski naród polski, tylko jakiegoś niewolnika Watykanu i Ameryki. A więc napaść Hitlera to był pikuś, proszę Państwa, bo to były tylko glorie i chwały, prawda, te potyczki. I żołnierz rozwalał Niemców na strzępy, a zagłada to przyszła dopiero 17 września i hekatomba, i wywózki, bo stała się rzecz straszna. Na tereny Białorusi wkroczyły wojska okupanta białoruskiego, na tereny Ukrainy ukraińskiego, a na tereny Litwy Litwini. A jedynymi bohaterami II wojny to byli przecież uciekinierzy przed Niemcami, czyli ci, co później siedzieli w Ostaszkowie. A przecież większość wśród nich to policja, co strzelała do robotników sanacyjnych. Adwokaci żydowscy, co wysysali krew Polakom w sądach, czy oficerowie, co w burdelach zdobywali szlify, a nie na poligonach.
Ja z tego, co pamiętam z historii, to jednak wojna zaczęła się 1 września i to od strony zachodniej. I żołnierz polski, to jeżeli był bohaterski, to ginął w walce z Niemcami albo lądował w oflagach. A w kierunku wschodnim to tylko dezerterzy i ludność cywilna się udawała, ale może jestem w błędzie. A z zdradą to raczej nie było to, co robił Stalin, czyli czekanie na ofertę wspólnej walki z Hitlerem pomiędzy 6 a 16 września, czyli to były 10 dni, które niestety nie wstrząsnęły Polakami, można powiedzieć. I tym żydowskim rządem z Warszawy, który o jednym wtedy myślał: jak spieprzyć z Polski ze złotem. Polska i naród go wtedy w ogóle nie interesowali. Co miał robić Stalin, gdy wcześniej kilkakrotnie oferta koalicji przeciwko Niemcom spotykała się z lekceważeniem? I w 1938 roku w sprawie Monachium, prawda, kiedy chciał bronić Czechosłowacji, myśmy go nie poparli. I później w 1939 roku Woroszyłow z ofertą wychodził, że 11 milionów bagnetów czeka na nas, z oficjalnym komunikatem radiowym i tak, już nawet nie z pismami politycznymi, prawda. No ale co? A tu mi się taka dezerterująca armia pcha na tereny ludnościowo zróżnicowane, więc jak byś postąpił na jego miejscu? Tak oceń. A to, że dążył do wojny z Hitlerem, to było wiadomo, tylko Hitler go wyprzedził, więc jak można było mówić, że ze Stalinem wojna przeciwko Niemcom nie była możliwa? Ale nawet dla Stalina ta postawa absolutnej nieodpowiedzialności władz polskich była zaskoczeniem no, kompletnym. Trzeba było uważać i dlatego posunięcia Rosjan były tu jak najbardziej słuszne. Oczywiście mogli porozrzucać jeńców po obozach swojego terytorium i słuch by po nich zaginął, nikt by się tam nic, po roku nikt by się tym nie przejmował. Ale jak to u Żydków, Beria wyciął trochę swoich pejsatków, prawda, bo mu zagrażali w opinii wobec Stalina, bo wtedy Stalin mógł się wziąć za niego. Więc to był taki koci prezent Berii dla Soso. Jak wiemy, koty w specyficzny sposób pokazują swoje uczucia i tylko wtedy, kiedy same chcą. I na przykład upoluje myszę i ci rzuci pod nogi, chociaż to jest... I ty masz być z tego zachwycony, no bo on tak, on decyduje, co ty jako jego pan <laughs> masz przyjąć jako prezent. Uwaga więc na Żydów, gdy przychodzą z darami, bo ja dlatego ani ulotek, proszę Państwa, ani bezpłatnych gazetek nie biorę, bo pamiętaj, jak Żyd coś ci da, niby za darmo, to 5 razy to zabierze, jak nie 10.
A Stalin to był największym polskim patriotą, pozałatwiał najwięcej i najlepiej polskie sprawy w XX wieku. A jest największym zbrodniarzem. Kiedy do ciebie ta abstrakcja myślenia dojdzie? Bo ja jeszcze sprawę Teheranu i Jałty tutaj może kiedyś tak naświetlę, bo przekłamana jest cała historia. Może po prostu wyrywkowo ja wspominam, ale nikt nie szuka, nie analizuje i nie myśli logicznie i z punktu widzenia polskiego. Dlatego potrzebna jest praktycznie to cała prawdziwie opracowana polska historia Polski, a nie która z jej żydowskich wersji tutaj przez niby patriotów ferowana ciągle. I dlatego ja nie wiem, no, czy oni się wstydzą. Nie należy się bać tego zagubienia swojego dotychczasowego. Tu nie ma wstydu, nawet jak jesteś na czele jakiegoś niby patriotycznego ruchu. Ja czekam na to otrząśnięcie się z żydowszczyzny i wybór polskiej, sławskiej opcji. Bo proszę się zastanowić, no jak powinna być wyznaczona ta poprzeczka, czy też linia polskiej racji stanu. Bo ja usiądę do stołu z każdym, ja to ciągle mówię, z Żydem, masonem, murzynem, kalekim, garbatym, łysym, chciwym, ale niech będzie polskim patriotą. Dogadamy się zawsze. A więc nie emocje, mity, czy jakieś demonologie, czy fobie, ale fakty i rozwaga, czyli prawda. A proszę zobaczyć, gdzie tu jest jakaś merytoryczna dyskusja, jakie wątki są jakby główne i naczelne. Interes Kościoła to interes Polski? Interes Ameryki to interes Polski? Chyba interes Polski to interes Polski. Tak czule widzicie wszystkie niuanse i naruszenie naszego interesu przez Rosjan czy Stalina, a nie widzicie naruszenia tego interesu przez Kościół, Amerykę, Niemców, Żydów okupujących nasz kraj, banki. Czepiacie się każdego kłamstewka afirmującego żydowszczyznę, żeby ją gloryfikować. Obrażacie każdy głos niezależny. Pleciecie głupstwa, aby tylko nie powiedzieć ani jednego dobrego słowa o PRL-u, komunie, socjalizmie, równym starcie i świadczeniach oraz bezpieczeństwa życia i rozwoju, co mieliśmy przez dwa powojenne pokolenia. Żadna oczywista argumentacja nie jest w stanie dotrzeć do waszych zdegenerowanych i ogłupionych mózgów. Bo chociaż prosta formuła, że potęga państwa to potęga gospodarcza, do was nie trafia. I PRL naprawdę był tą 10. gospodarką świata. A cieszą was centra handlowe chińskie w dawnych hutach czy kopalniach i performanse dla zboczeńców, bo wreszcie ta gospodarka komunistyczna upadła, prawda? Te huty i tam już nie ma pracy.
A te rdzewiejące wieże kopalń to było zniewolenie, tak? Bo tam była praca ta setek tysięcy milionów. I takie wierutne bzdury o terrorze i zniewoleniu. No przecież ja żyłem w tamtych czasach. Nadawałem na komunę, ani razu nie byłem przesłuchiwany, a teraz już parę razy i na policji, i w prokuraturze. O co tu chodzi? Który system, gdzie tu jest prawdziwa wolność? A wtedy to była chyba najbezpieczniejsze państwo w Europie, gdzie była swoboda rozwoju i nauki. Zwalczono analfabetyzm. Wychodzi się z jakimiś tam durnowatymi procesami 16, czy procesy o jakieś tam wyimaginowane zabójstwo jakichś narkomanów typu Przemyk, czy o bitwy tam w obronie jakiegoś kościoła, czyli Centrum Żydowskiego Zniewolenia tak naprawdę. Zastanów się. A tak przeanalizuj. To dojdzie, że na przykład generał Fieldorf wcale nie musiał być zabity, ale przeszedł na stronę władz i działał dla dobra socjalistycznej ojczyzny. Bo wiele na to wskazuje, bo jego postawa wcześniejsza też. Bo on nie wykluczał takiej współpracy, bo nie rozumiesz działania tajnych służb. Bo w pewnym momencie wobec jego rodziny był zastosowany pewnego rodzaju test, czyli sprawdzenie, czy się przypadkiem po odwróceniu nie kontaktował z nimi. Nad tym się zastanów. Nie mogli znaleźć grobu, bo on mógł całkiem gdzie indziej żyć. On mógł w Bułgarii zakończyć żywot, w NRD czy gdzieś. Ja miałem kontakt z tajnymi służbami wieloaspektowy, bo mnie i podsłuchiwali, przeszkadzali, ale rozmawiałem z dawnymi agentami, z masonami. Oczywiście były też jakieś tam próby wciągnięcia mnie w różne układy, ale nieudane, bo to jest po prostu niemożliwe, bo oni są na mnie zacięcy. No tak mi przykro powiedzieć, czy CIA, czy jakiś tam Mossad, czy jakieś tam inne struktury. Naprawdę. Nie będę służył komuś, kto jest ode mnie dużo głupszy, no. A jego celem jest tylko intelektualne spacyfikowanie mojej niezależności umysłowej. I to sobie wy też, niby patrioci, uzmysłówcie. Więc żydomasonom i tchórzliwym szabesgojom pozostaje obrażanie mnie. No taka prawda jest. No. Lub tam inne formy nękania, bo one są, no nie będę tutaj, bo ja się nie lubię żalić. Oczywiście może dziwić, że Polacy tak łatwo ulegają temu łajdackiemu systemowi. Ale jednak dość prymitywnemu tak naprawdę, no. I że tak łatwo ten wielomilionowy naród ogłupić. No ale z drugiej strony tak samo jest i w USA, a już Japonii, a na przykład już postawa Koreańczyków to wprost zadziwia, jak można się dać przekonać, że mój brat to wróg największy i nie wiedzieć, kto to faktycznie zrobił. To ten, który uważa za największego twórcę praw demokratycznych. Bo zobacz, ile tam żołnierze stoją na granicy. A poza tym masz inne przykłady. Ten oblet z pół miliona Tokijczyków na przykład.
Ja dlatego chcę wam tylko uzmysłowić oczywistości i szukajcie prawdy, dochodźcie jej sami. I wiem, że to jest niełatwe, bo na żadnym patriotycznym kanale chociażby nawet nie ma linku do mnie, na tą moją dziuplę Polonocentryzm. Nie będę cytował chociażby kilku, żeby takich znanych, żeby udowodnić, że uważajcie i na nich, bo tam może być 97% prawdy, a 3% tego żydowskiego kłamstwa. Tak, tak grają, oni są dobrzy w udawaniu. Taka masa niby patriotów, tak. A ja jestem dalej niewidzialny, jak niegdyś powiedziałem, ale za to jest 13 sanktuariów Jezusa z jego napletkami. Proszę to sobie uzmysłowić. Dlatego nie dziwota ta miłość do ukrzyżowanego, szczególnie zastępów moherowych zelotek. I to błogie zamykanie przez nie oczy podczas komunii, jakby faktycznie łykały najsmaczniejszą część jego ciała. No proszę Państwa, Syn Boży z 13 penisami, to jak nie dążyć do takiego nieba, gdzie jest jeszcze Bóg Ojciec? No tamten to już jest na pewno lepiej wyposażony. No więc z czym do gościa? No ja tu nie mam wielkich szans, bo co ja mogę przeciwstawić takim opcjom, proszę Państwa? No, co ja mogę przeciwstawić? Kto pójdzie za aktem oskarżenia Biblii na przykład? <laughs> No. Jak tam takie są smakowitości. Dlatego, <clears throat> proszę Państwa, ja się nie mogę dziwić, że żadna z opcji na przykład tak wyraźnie nie stawia tych tematów, które ja. Bezwarunkowa likwidacja Banku Światowego, Międzynarodowego Funduszu Walutowego, Fedu, oddłużenie krajów, wprowadzenie socjalizmu gromadnego i bioteizmu. I tak dalej, i tak dalej. Przecież ja odbieram tą całą smaczność Bożej konsumpcji, proszę Państwa. Więc dlatego przy tych właśnie uwarunkowaniach mogę tylko nieśmiało prosić jednak, Polaku, miejże szacunek, no, do samego siebie, uwierz w siebie, zacznij szukać, zacznij wierzyć, że jesteś tą wartością najwyższą tutaj. Szukaj komunikacji w swoim środowisku. Teraz dostępność do informacji jednak jest. Przebijaj się przez to. To nie jest takie trudne wyjście z tej żydowszczyzny, z tej niewoli i obalenie ich imperium. Ja jestem żywym tego dowodem. Wyszedłem z jądra katolicyzmu i antykomunizmu i mama mnie próbowała kierować do seminarium. Więc dlatego do wszystkich adeptów i ludzi młodych i myślących zwracam się z tą prośbą. Dochodź prawdy, nie ufaj nikomu, weryfikuj. Zobaczysz, jak daleko zajdziesz, jak szybko zmienisz swój kraj.